A zatem St. Ives, najpiękniejszy kurort Wielkiej Brytanii. Śnieżno-biały piasek, no może to jest tak trochę żółtawy, ale po prostu turkusowe morze, piaszczyste plaże, piękna pogoda, po prostu Karaiby. Karaiby Wielkiej Brytanii. Zapraszam. Pogoda jest elegancka, nawet nie ma zero wiaterku żadnego. A dzisiaj mamy 24 marca, także któż by się spodziewał <laughs> takich klimatów właśnie w tym czasie, ale nic. Jestem tutaj już po raz kolejny w tym miasteczku. Jest to jedno z moich ulubionych w Kornwalii, albowiem jest to Kornwalia. Z Plymouth jest to mniej więcej lekko ponad 2 godziny pociągiem, no ale warto, warto przejechać ten kawałek drogi właśnie w takie miejsce jak tutaj. Także cóż, chodźcie ze mną. Elegancko jest, po prostu bajka. Po prostu bajka. Uwielbiam to miejsce. Figurki ułożone z kamieni. Zaskakujące, że one się tak trzymają. Zobaczcie. A tamten człowiek będzie stawiał następne. Artysta rzeźbiarz, można by powiedzieć. Zobaczmy, jak on to robi. Udało się. I następny kamień. To, co jest interesujące, to fakt, że za każdym razem, jak przyjeżdżałem do St. Ives, to odpływ był rano, a przypływ po południu. Dzisiaj zaś jest wprost odwrotnie. Największy przypływ był o 9 rano, a największy odpływ będzie po godzinie 15. Teraz jest 12:48, więc tak mniej więcej równo pomiędzy <laughs> obydwoma. Teraz póki co możemy podziwiać, jak niesamowicie wygląda plaża, kiedy woda odpływa do morza. Zobaczcie. Nieźle, naprawdę fascynujący widok. Dzieło sztuki stworzone przez naturę w St. Ives na plaży. Zobaczcie.
Za parę godzin w tym miejscu będzie po prostu wielka plaża. Mewy fruwają, wody coraz mniej, a tutaj taki widoczek na miasto. Dużo ludzi właśnie jest na deptaku, ale muszą uważać na mewy, ponieważ one są bardzo agresywne i lubią wyrywać jedzenie. Sam miałem nieprzyjemność bycia zaatakowanym dwa razy przez mewy. Raz mi wyrwała pasty, a innym razem loda. Nie wiedziałem, że mewy jedzą w St. Ives loda, ale <laughs> okazało się, że tak, że gustują w tym przysmaku. Pogoda ładna, to jest sporo ludzi na plaży. Tak samo są pozajmowane wszystkie ławki na zewnątrz. A tutaj mamy liny do kutrów rybackich, ponieważ St. Ives, zanim stało się słynnym kurortem wypoczynkowym, był to największy port w okolicy, gdzie wyładowywano złowione sardynki. Tutaj jeszcze widzimy sieci rybackie na tym molo i łodzie na plaży. Tutaj teraz troszkę lepiej widać, ale nazwa łodzi SS-20, radzieckie <laughs> rakiety. No, kto by się spodziewał. Nie, tak naprawdę to jest nazwa Montgomery. SS-20. Cóż, ładnie to wygląda z tej strony. A tutaj kolejne łodzie i kutry. Gemma z Penzance i PZ-86, czyli jak się nazywa? Katrin z Newlyn. A pogoda jest genialna, zupełnie niespodziewana w tym okresie czasu teraz. Koniec marca. A tutaj prawdziwa wiosna. Cud. Po prostu cud. Troszkę ostre słońce teraz, ale mam nadzieję, że widać. Zatoka portowa St. Ives. Przypatrzmy się teraz. Jak on to robi? Trzyma się. Następny kamień. Oj. Uda się, czy nie? Musi. No. Coś z tego będzie, czy nie? Myślę, że tak. To profesjonalista. Jest. Pięknie, brawo. Brawo!
Obchodząc dookoła St. Ives, mijamy kolejne plaże oraz mały półwysep z punktem widokowym St. Ives Head i kaplicą St. Nicholas. Kolor wody bajkowy, piaszczysta plaża. Tam na horyzoncie jest latarnia Godrevy, a także najdłuższa plaża w Kornwalii, która ma ponad 3 mile. Ale to chyba jutro tam pojadę. Tymczasem zachwycamy się tym miejscem. Pięknie. Piękne miejsce, piękna plaża, woda, spokój, nie ma wiatru. Czyli wszystko to, co lubię. Czy widać teraz kolor wody? Chyba tak. Tak zwane Karaiby tutaj w Wielkiej Brytanii. A tutaj niesamowity widok na St. Ives Head. Wielkie skały na samym krańcu półwyspu. I morze na dole. Robi to wrażenie. Można by rzec, że jest to tak zwane obserwatorium ratownicze tutaj wybrzeża. Chociaż kiedyś w tym miejscu na pewno stały armaty. Z tego, co tutaj widać. Tymczasem z tego wzgórza, na którym znajduje się kaplica świętego Nikolasa, St. Nicholas Chapel, mamy dosyć piękną panoramę na całą okolicę i miasteczko St. Ives. Niestety, pomimo że pogoda jest fajna, słoneczna, to jednak jest takie jakieś zamulenie, że wszystko jest takie sine, blade i niebieskie. Także być może tutaj lepiej byłoby przyjść na przykład wcześniej rano albo na zachód słońca. Z tej strony to fajnie wygląda, tam jest widok na latarnię oraz najdłuższą plażę w Kornwalii, która się ciągnie aż z miasteczka Hayle.
Quite nice little song, it's quite sort of
No i kolor wody oczywiście. Karaiby. Karaiby Wielkiej Brytanii.
The
Oho, sesja foto.
and then back to car park.
Ale kolorki tej wody są tutaj przepiękne. Piękny odcień. Cudownie wprost. Taki turkusik. I oczywiście wiecie, jak się tam na dół zejdzie, no to jest taka w sumie wtedy breja, <laughs> nie ma tego cienia, już szkoda, nie? Dlatego tutaj się jaramy, jaram się. Piękny kolor, naprawdę. Karaiby. No i oczywiście kaplica.
Oj, musicie przyznać, że pięknie to wyszło. Piękny kolor wody, plaże, St. Ives. Niesamowite ujęcia z drona. Ja tymczasem idę coś zjeść, bo już trochę zgłodniałem. A za mną oczywiście plaża. Plaża i ludzie na plaży gdzieś tam się opalają. Tutaj już Slop Inn, najstarszy pub w mieście, datowany na rok 1312. Niestety znalezienie wolnego miejsca graniczy z cudem. Ale wygląda niesamowicie.
I oczywiście najpopularniejsza uliczka w St. Ives, czyli 4th Street. St. Ives to jest miasteczko artystów, jest tutaj mnóstwo galerii. Niestety teraz się pcha, to jest jakiś samochód. Tak, dokładnie jak mówiłem, mnóstwo sklepików, mnóstwo galerii, pamiątki. Tutaj mamy zdjęcie, jak St. Ives wygląda nocą. Także cóż, być może zostanę dłużej dzisiaj. Odbija się niestety. Trudno. To jakaś piekarnia. To jest słodycze. Ciekawa uliczka. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Wygląda ciekawie. Sklep oczywiście, z pamiątkami. Nie tylko. Ale ta rewia kolorów. Niesamowite. Super bajecznie. Ale to muszę skosztować na pewno. <laughs> Tak wygląda, że aż się prosi o kupienie. Niestety, moi drodzy, to jest sam cukier. To jest sam cukier po prostu. I teraz muszę uważać na mewy, żeby nie zaatakowały, więc szybko am. Taka beza w sumie. Beza o smaku cytrynowym. No dobra. Dokładnie. Beza. Smacznego. Dziękuję. Jest godzina 15:30 i w tym momencie mamy największy odpływ St. Ives. Mnóstwo plaży tutaj za mną. To jeszcze parę godzin temu było zalane wodą. A teraz po prostu plaża. I jakieś tam psy biegające, ale cóż. Niech się wyszaleją. Jest moc. Potężna plaża teraz. I z tego miejsca jest jeszcze elegancki widok na St. Ives. Trzeba tylko troszkę poczekać, aż się ściemni. Wtedy może być bajecznie. Jeszcze bardziej bajecznie, aniżeli było wcześniej. Tutaj widzimy plażę po odpływie. To jest chyba tutaj taki najlepszy punkt widokowy na St. Ives. Prawda? Musicie to przyznać. Jakieś 2 godziny później zaczął się przypływ i nie wiem, za godzinkę, za dwie cały ten port wypełni się wodą. A tam już powoli zachód słońca się robi. Golden hour.
Ja jeszcze tylko poczekam, aż się definitywnie ściemni i wtedy prawdopodobnie odpalę tej drona. Powinno być fajnie. Przekonamy się, jak działa moja nowa maszynka. Podobno jest dobry w takich klimatach nocnych. Także cóż, do zobaczenia.